Dobra opowieść o winie powinna być dostosowana do odbiorcy. Zawsze jestem skupiony, bo muszę zobaczyć, do kogo mówię. Ja zacząłem się pasjonować winem w hotelu Bristol, jak zacząłem pracować w 1992 roku i w 1994 zacząłem pracować w restauracji Malinowej w Dining Roomie. To była taka enklawa dobrego wina, karta win, która dzisiaj nie powstydziłby się żadna restauracja, a wokoło nie było nic, nie było nic, nie było internetu, nie było książek, książki sprowadzałem gdzieś tam ze Stanów jakimiś drogimi przesyłkami i jakby czerpaliśmy wiedzę ze wszystkiego, co było. Dzisiaj ta wiedza oczywiście jest dostępna, ale kiedyś trzeba było ją wyrywać. No i krok po kroku, cały czas blisko wina. Najpierw w restauracji, później w mojej tej karierze biznesowej z drugiej strony, czyli od strony producentów, importerów, więc jakby wprowadzono nas w świat taki od razu na wysoką półkę i powiem, że ja tam zostałem. Trzeba mieć pokorę, żeby wysłuchać tą drugą stronę, bo tutaj ten producent, ten winiarz, on ma tą historię do opowiedzenia. I teraz pytanie, jeżeli jakby kupujemy i pijemy to wino, no to po prostu radujemy się z tym, trzeba być otwartym na różne smaki, na różne zapachy. A ja jako sprzedawca, można powiedzieć, jako ten detalista, muszę bardziej się wsłuchiwać w obydwie strony. I to, co widzę na rynku, ale nie tylko polskim, na całym świecie podróżując, to wino produkuje różnych właśnie takie postacie, które się szybko odrywają od powierzchni ziemi i zaczynają lewitować. I to powoduje, że wydaje mi się, szczególnie w takich krajach jak Polska, niedoświadczonych z winem, że ludzie się tego boją, bo jak ktoś opowiada ci takie niestworzone historie, wchodzi w jakieś takie niuanse, używa słów, których druga strona nie rozumie, to taki konsument mówi, a to piwka się napijmy, prawda, bo to skomplikowane. To jest, wydaje mi się, taka ważna sprawa, żeby jednak to podawać to wino tak w sposób taki bardzo otwarty, nieinwazyjny i nie mieć w sobie takiego zarozumialstwa. To jest nasza taka branżowa choroba. To jest trudna wiedza, to jest trudna wiedza, bo do alkoholu mocnego, do whisky, do innych produktów jakby też oczywiście tam się można doktoryzować na ten temat, ale jednak pamiętam, jest to te 40%, nalewamy, pachnie tak lub inaczej, a w winie jest większe spektrum tych aromatów, smaków. Wino jest trudniejsze i wina jest więcej do poznania, jest więcej regionów, Przełamanych odmianami winogron, stylami producenta, rocznikami. Te wariacje na temat roczników ostatnio, te anomalie pogodowe, one powodują, że po prostu roczniki różnią się od siebie diametralnie. Fajnie są różne historie, prawda, z tym związane, na przykład z szampanami. Ostatnio pisałem artykuł o szampanach, ale nie o szczepach, nie o glebach, nie o wapieniu, tylko o historii. Jak tak sobie człowiek usiądzie, musi poszperać w książkach, w różnych publikacjach, to później te historie przemycamy w naszych prezentacjach czy degustacjach, spotkaniach. Bardzo ważne jest to, żeby mieć umiejętność jakby degustacji, poznać ją tak naprawdę głęboko, bo bez tego później możemy opowiadać różne rzeczy niestworzone naprawdę. Bardzo generalizując, wina, jeśli chodzi o czerwone, zacznijmy od czerwonego, akurat mam tutaj przed sobą, wina bardzo dojrzałe, takie południe Europy, Nowy Świat, czyli Chile, Australia, Argentyna. Mówimy o wytrawnym winie, bo Polacy chcą pić wytrawne wino, ale żeby ono było bardzo dojrzałe, bardzo mocno owocowe i w smaku, żeby nie miało wyrazistych tanin, żeby było taki wręcz pierwszy taki łyk, pierwsze dotknięcie wina z językiem, żeby ono dawało taką słodycz. To mówimy właśnie o słynnym naszym polskim przeboju, czyli Amarone czy Primitivo. Właśnie to są takie odmiany, które dają gdzieś tam na południu Włoch takie właśnie gęste, soczyste wina, dosyć wysokim zawartości alkoholu i to smakuje. W białych jak najmniej kwasowości, czyli no nie wiem, Sauvignon Blanc nie jest ulubionym winem Polaków. Coś, co ma aromat, lubią czuć od razu, jak tylko wąchają kieliszek, że on fajnie pachnie, jakieś takie muszkatowe nuty, rieslingowe, to jest właśnie coś, co lubimy. I odrobina cukru, ale takiego niedodanego szufelką, tylko zostawionego, niedofermentowanego. Polakom smakują takie wina. Ogólny taki szeroko pojęty klient na wino w Polsce jakby chce wypić dobre wino, które mu smakuje. Pierwszy w ogóle to jest smak. Później gdzieś tam idzie oczywiście cena, wybierane są różne półki cenowe, ale smak, smak, smak. Ja widzę, jak klienci przychodzą i widzą, że są zdezorientowani, stoi tutaj, tam, nie wiem ile tych win tu mamy, nawet nie pamiętam, no powiedzmy setki. I od razu, żeby im pomóc, to a co pan pije, co pani pije, jakie wina ostatnio pani smakowały, panu smakowały? I to jest pytanie, które jakby naprowadza nas, co my dalej mamy z tym zrobić. Później gdzieś się pojawiają jakieś inspiracje kulinarne, wtedy jakby jest następny taki punkt zaczepienia, gdzie oni mogą się właśnie uczyć dalej, prawda? A to pan spróbuje z tym, a to z tym, a tu sos taki, a tu dodamy soli, a tu mniej soli. I ludzie nagle odkrywają właśnie to te spektrum i ewentualnie dalej już idą właśnie w takie szczegóły, jak szczepy, jak gleby, ale to jest naprawdę mała grupa osób i ja bym się tym jakoś specjalnie nie przejmował. Dla nas ważniejsze jest to, żeby po prostu pokochali to Polacy wino takie na co dzień, żeby to nie było wino, o wino to kupimy na prezent i zaniesiemy tam w torebce. Nie, nie, po prostu kupujemy, mamy je w lodówce, trzymamy otwarte przez 2 czy 3 dni, nic mu się nie stanie, tylko w lodówce, nie przy piecyku. I to nas doprowadzi do tego, że jak będziemy się zachować tak jak Francuzi, Włosi. Pierwsze w ogóle, co o polskim rynku winem myślę, to jakby jestem bardzo wdzięczny i gratuluję w ogóle winiarzom, że się podjęli tego. Te kilkanaście lat temu, jak powstawały te pierwsze winnice, to w ogóle niesamowita jakby odwaga i ta pasja. I ona dzisiaj już widać spowodowała to, że mamy dobrej jakości wino. Białe wina są bardzo dobre. Nie mówię, że wszystkie, prawda, ale jakby możemy znaleźć naprawdę wysokiej jakości wino. Z czerwonym jakby jest nam może mniej po drodze, ale też już są sukcesy. Powstają konkursy winiarskie, wokół których gromadzą się, wina polskiego oczywiście, w których gromadzą się różnego rodzaju festiwale winiarskie promujące wina, lokalną kuchnię, kulturę. I to wszystko razem później trafia, to jest najważniejsze, do restauracji. No dzisiaj każda restauracja szanująca się ma w karcie polskie wino. To jest największa, uważam, miara sukcesu. I dla wielu winiarzy już to też jest biznes. To też jest biznes i to się rozwija po prostu. Jest to projekt też biznesowy. Znam winiarzy, którzy już jakby nigdzie nie pracują, nic innego nie robią, tylko żyją z produkcji i sprzedaży wina. Nasze winnice tak się pozycjonują i tak opowiadają o swoich winach. Nie dlatego mam najlepsze, bo mam ładną, najładniejszą etykietę, tylko właśnie tu jest mój stok, tutaj coś się działo w historii i to wszystko razem powoduje, jeszcze w połączeniu agroturystyka, jedzenie, mistrzostwo świata uważam.